Uwięziłem dwójkę moich najlepszych przyjaciół w niezniszczalnych boksach. Jeden z nich kosztował 10 tysięcy złotych, a drugi jedyne 100. Kto pierwszy ucieknie ze swojego więzienia i dobiegnie do tych pieniędzy, wygrywa 20 tysięcy złotych.
20 tysięcy, to jest wszystko.
Muszę zdobyć te pieniądze. W ostatnim odcinku Ostry ze mną wygrał.
Aby się z nich wydostać, potrzebują różnych narzędzi, a żeby je zdobyć, chłopaki będą musieli rywalizować w wielu naprawdę trudnych zadaniach. Podczas całego filmu towarzyszyć wam będą pomocnicy, których wy w akcji zobaczycie później, bo teraz powiesiliśmy w boksach balony, to szybciej rozbije wszystkie balony, ten wygrywa lepszy przedmiot. Czas start!
Zgubiłem igłę, miałem dwie igły!
Już! Już wszystko!
On oszukuje!
W nagrodę, panowie, dla was mam po kilofie.
Tak jest, kilo!
Tyle, że Ostry dostanie prawdziwy kilof, a Justek wiadomo.
Jest!
Czas start! Dobrze idzie. Nie ukrywam, że dobrze idzie. Myślałem, że gorzej sobie poradzi tym kilofem, a jednak...
Ręka boli.
3, 2, 1! Oddajemy narzędzia!
Nie no, jest dobrze! Jest naprawdę dobrze!
Krzysiu, jeszcze będzie pięknie. Rozwalił kilof, no!
Ale spokojnie, spokojnie, bo wiemy, że nasza konkurencja już go nie użyje! O to chodzi! Mamy pierwszą ścianę rozwaloną.
Tu już widać drugą warstwę, drewniana.
To jest ciężka warstwa, drewna jeszcze nigdy nie było.
Ale trzecia, jakaś różowa.
Więc nie zapowiada się, że będę tu siedział krótko.
Ostry ma rację, bo wzmocniliśmy boksy bardziej niż zwykle, przez co będą się z nimi męczyli aż do nocy, podczas której telewizor w drogim boksie spadł nam ze ściany. Nie mogę się doczekać, aż to zobaczycie, chociaż wtedy nie było mi do śmiechu. Ale najpierw zostawiłem ich samych na godzinkę, żeby trochę się ponudzili. Ostry w środku znalazł spreje i malował po ścianie.
Ale fajnie.
Justek dla odmiany słuchał muzyki i grał w FIFA.
Panie sędzio, to jest faul.
W tej konkurencji pomogą wam wasi pomocnicy, których skleiliśmy z ich partnerem taśmą. Będą rywalizować w wyścigu po torze przeszkód dookoła domu. Mają naszykowane wiele utrudnień i po drodze muszą zgarnąć jedną z lalek. Kto pierwszy przyniesie ją i położy w wyznaczone miejsce, ten wygrywa. Czas start! Gdy Julka ze Zwyklakiem od razu ruszyli do przodu, Ostry zawołał swoich pomocników, aby powiedzieć im, że...
Pamiętajcie, jesteśmy najlepsi! Murarze najważniejsze!
I to kompletnie nie miało sensu, bo drużyna przeciwna szybciej dotarła do pierwszej stacji, na której musieli...
Ślizgnąć się na drugą stronę. Jesteś gotowa? Robimy 4. O Jezus!
Prawa i lewa, prawa, środek. Uczestnicy przed każdą stacją mają napisane, co muszą zrobić. Jordan i Vera tego nie zrobili. I dlatego później będę musiał doliczyć im czas. A na drugiej stacji...
Musicie spędzić minutę pod wodą, dopiero wtedy możecie iść.
Dawaj głowę!
Uwaga! Ile miałem? Można na dwa razy?
Dawaj! Dawaj jeszcze raz!
Będziemy realizować trzeba było...
Ile? 20 sekund, dawaj!
Dawaj! Jedziemy!
Gdzie?
Dawaj, Jordan!
Dobra, dobra, tam, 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 tam. Chodź, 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 chodź. Pomocnicy zerwali lalki i pobiegli na drugą stronę domu, gdzie musieli...
Musicie przyczołgać się pod liniami. Ja pójdę pierwszy, będę się ciągnął.
Jordan znowu zaczął oszukiwać i przeszkadzał drużynie przeciwnej.
Dawaj, dawaj, nie! Ale to boli ręka! Dawaj, Vera! Mental! Mental, Vera! Dawaj, Jordan, bo oni kończą, dawaj!
Jakby mogliście z nimi przegrać?
Ewidentnie pierwsi do mety dobiegli. Vera z Jordan. Nie cieszyłbym się przedwcześnie, bo za każde oszustwo musiałem doliczyć im dodatkowy czas, przez co finalny werdykt tej konkurencji jest taki, że zwyciężyła drużyna.
Ale.
I z racji tego do przegranego boksa trafi piła ręczna, a do wygranego piła mechaniczna.
Tak jest!
Panowie, możecie rozwalać ścianę, czas start!
Ej, skup się na deskach, na deskach się skup. Tak sobie to tu.
Ostry, jak sobie radzisz?
No świetnie!
Koniec! Spójrzmy sobie na szkodę łys.
Tutaj sobie te balony usunąłem już. Jest dobrze.
A u ciebie, Ostry, jak tam sytuacja wygląda?
No ja też sobie wyciąłem 4 deski.
No.
Tak.
Do tej konkurencji zaprosiłem specjalnych gości w postaci góralskiego zespołu muzycznego, bo gramy w Jaka to Melodia. Zadaniem naszych uczestników jest odgadnąć, jaką piosenkę gra zespół. Kto pierwszy kliknie w przycisk, odpowiada, a ten, kto zgadnie więcej piosenek poprawnie, ten dostanie lepszy przedmiot.
Kurde, co to jest?
Ostry! No szybko!
Ja wiem.
Krzysiu!
Ekipa, trzy ekipa!
No nie, no ale chwila, no oszukują!
Przez to, że zwyklak podpowiadał Justkowi, zabrałem im punkt, ale musiałem ich ukarać bardziej, więc z łącznej puli odjąłem im 2000 zł.
Tak jest! I o to chodzi! Idź, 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 idź!
No niestety, tak wychodzi oszukiwanie.
Tak jest!
Czas na drugą piosenkę, proszę bardzo.
Po jednej nutce.
Jak ty możesz nie wiedzieć?
Justek!
Ja coś wiem, Dawaj, my
Justek!
Nie podpowiadamy!
wiemy!
Nie podpowiadamy!
Wiem! To! Mamale. Masny Ben! I co?
Masny B.
I co?
Tak jest. I czas na kolejną piosenkę, proszę bardzo. Mamy Krzysiek!
Team X, kapitan.
Serio?
Macie słuch tutaj tego.
Justek się zaciął i nie wiedział, co powiedzieć. Jeżeli tobie też czasem brakuje słowa, to mam dla ciebie genialną aplikację do nauki języków i jest nią Speakly. Dzięki ich unikalnej metodzie uczysz się 5 razy szybciej, bo jest to jedyna aplikacja, która pozwala ci wybrać, w jaki sposób chcesz się uczyć, a na naukę wystarczy tylko 30 minut dziennie. Finalna piosenka, ona rozstrzygnie wszystko. Ten, kto zgadnie, dostanie lepszy przedmiot. Proszę bardzo.
O ja! Znasz to, stary! Znasz to na bank!
Co to jest?
Wiem! Wiem! Ten!
Ostry ewidentnie musi poćwiczyć mówienie i wy też możecie ćwiczyć. Mówienie, pisanie i słuchanie w różnych językach. Aplikacja Speakly jest dostępna online na Androida i iOS. Koniecznie wypróbuj za darmo przez 7 dni i zgarnij 60% zniżki przy rocznej subskrypcji. Kliknij w link w opisie i zacznij swoją przygodę.
Ekipa chill!
Brawo!
Jest! Nie, no łatwo, łatwiutko, nie, to było mega proste.
Dziękujemy naszemu zespołowi. Wielkie brawa! Nie wiem, co jest lepsze, czy łom, czy to coś z tego.
Co on ma? Co to jest?
Pozwolę Ostremu zdecydować. Ostry, myślę, że wybór jest prosty, a...
O, jakie to ciężkie!
No Krzysiu też nie jest źle.
Jest dobrze.
Nie ma co narzekać. Jest dobrze. Czas start!
Ale patrz, co się dzieje.
Justek zdecydowanie wyszedł na tym lepiej. Ale z racji tego, że Ostry wygrał, postanowiłem dać mu drugą szansę i zdecydował, że zamieniamy bronię w boksa. No od razu, on to od razu zdziałał robotę, a nie. Dobrze, że nie wie. 10!
Dawaj mocno!
9! 8! 2! 1! Koniec! To jest koniec?
No ale zobacz, tu też stoi tam.
To będzie na później.
Ej! Ej! Co jest?
No i po co tak robisz?
Ale co zrobiłem?
No przecież wiem, że tej deski nie ma, bo widzę to.
Ale ona wypadła, bo się nawet na śrubce trzymała.
I przez to, że Ostry oszukiwał, drużyna w boksie tanim ma też 18 tysięcy złotych do wygrania.
No nie, no.
Nie.
Ile tu jest was, kurwa? 27?
Zostawię ich na chwilę samych, niech sobie coś tutaj porobią, ponudzą się i przyjdziemy do nich z kolejną konkurencją.
Czekaj, to poczekaj chwilę.
Może jak już się zrobi ciemniej, może jeszcze wcześniej. Zostawiłem chłopaków na dobre 2 godziny, a Ostry zrobił coś takiego.
Wszystko okej? Wszystko okej? Ja pierdolę!
Panowie, w dachu boksów macie wycięte dziury, a zadaniem waszych pomocników jest trafienie do nich tymi woreczkami z piaskiem.
Dawaj zwyklak!
Jordan, robimy to!
Rzucać będą z linii wyznaczonej na dachu domu, a ta drużyna, która pierwsza trafi do środka, wygrywa lepszy przedmiot.
Ja liczę na szczęście, które całe życie mi dopisuje.
Kurde, blisko!
Teraz zwyklak! O Jezu!
Prawie blisko było.
Prawie, tylko to tam trzeba.
Dawaj mocniej! Kurde! Tak blisko, już prawie miałem, tak już miałem.
Jordan, skup się teraz, to robisz! Tak jest!
Tym samym lepszy przedmiot znowu trafi do rąk Ostrego. Ostry zasłużył na giga młot, a Justek dostanie młoteczek.
Jest.
Ten młotek jest lepszy niż tamten. Leży 1000 razy, a on 3.
Czas start. Jakie stukanko.
Dawaj, ostry!
Ostry się dobił do warstw metalu już, ale ma dużo mniejszą dziurę niż Justek obecnie na ten moment.
Dawaj, ostry! Idź, idź, idź! Dawaj!
I stop!
Brawo! Ej! Ej!
Dobra, ostry.
Czajnik!
Za kolejne oszustwo Ostrego odjąłem im 3000 z puli, przez co mieli
15 tysięcy do wygrania.
Ja to jestem tak pewien, że wygram, że sobie to troszkę jeszcze ten, zbuduję lepiej, bo...
W tej rundzie zadaniem naszych uczestników jest odgadnąć, co jest w specjalnie przygotowanym pudełku. Ten, kto wytypuje poprawnie więcej rzeczy, wygra lepszy przedmiot.
Łatwo, jestem mistrzem dotykania, ja dotykałem wszystko, jak byłem mały, to nawet kiedyś dotknąłem kupę.
Co ty pierdolisz? Jak byłem mały, to byłem najlepszy w dotykaniu i w słuchaniu, i w lizaniu, i w jedzeniu, i w pierdzeniu, k***a, wszystkim byłem najlepszy.
Japa tam krzedu się.
Dobra, Krzysiu, pierwsza rzecz, proszę bardzo.
Nie, zawsze się śmiałem z tych influencerów, którzy jak wsadzali tak ręce, to się bali, ale to straszne.
Wsadzisz tą rękę głębiej, czy nie? Ale delikatnie, delikatnie, Krzysiu.
To jest jakiś pająk!
Dobra, to już wiem, że to jest coś żywego. No to jest jakieś zwierzątko małe. Chomik.
To fluffy.
Nie, to jest szczurek.
A, wiedziałem.
To jest nieprawdopodobne, jak ja się go bałem, naprawdę.
Widzę, że nie ma nic zasłoniętego, więc tu nie ma nic takiego pewnie.
No nie bój się, nie ugryzie cię to.
Ten dotyka.
No, i co to jest?
Jakiś robak?
Delikatnie, Krzysiu! Delikatnie.
Nie no, jakieś robaki to są, no.
O Jezu, jakie to jest naprawdę, to jest stary mega stresujące. Serce mi tak napiera, jakby miało mi wypaść normalnie z orbitu.
Ostatni, finalny box.
Czy to jest żywe?
Nie mogę ci powiedzieć. Jakieś szybkie rączki. Mógłbyś, koleżko, łapy wsadzić i sprawdzić? Proszę cię.
O, patrz, nie gryzie, pohalaj.
Co to kurwa jest?
To jest kawałek mięsa?
Całą ręką.
Pomiziak. O!
To nie jest żywe, to jest kawał mięcha jakiś.
Powąchaj dłoń.
3.
To jest kawał mięsa jakiegoś chyba.
Mamy remis, ostry!
Kurde, co jest, ej?
Ja pierdolę, co to jest? Ja myślałem, że to jakieś awokado!
Macie obydwoje beznadziejne wyniki w zgadywaniu, co jest w boksie, więc macie przedmiot. On nie jest beznadziejny, on jest bardzo dobry. Uważam, że nim powinniście wyrządzić naprawdę duże szkody.
Chłopie.
Czas. Start.
On jeszcze nie wie, co się nie działo.
Jak ci ostry idzie?
Dobrze?
Gdzie ty masz okulary?
Dobrze, że mi przypomniałeś.
Patrz to, sorry.
Mogę wam dać, żebyście wyrządzili większe szkody, coś takiego. Chcecie? Masz.
O Jezu, jakie to ciężkie.
Zróbcie jakąś krzywdę tym boksem nareszcie.
I teraz mi się przydadzą okulary.
To może być to.
Krzysiu, to nie tą stroną.
No tak, no tak.
Kur...
Ej, ale mi się cały boks rusza! Ej! To był twój telewizor?
Tak, to był mój telewizor, który był źle zamontowany i przy uderzeniu Justka po prostu spadł, ale miałem nadzieję, że... Może nic się nie stało. Podłącz go, czy działa.
Ale mnie bolą ręce. Za każdym razem bolą tak samo. Jak tam Justek? Ja już wychodzę.
Justek to obecnie musi naprawić mi albo kupić telewizor, bo generalnie trochę mu spadł.
Jak to? Serio?
Trzeba podłączyć prąd na chwilę.
Jak tam, Krzysiu, telewizor?
Stary, ja mogę teraz telewizorem rozwalać!
Chyba trochę ci się nagroda pomniejszyła. U mnie w tym też jest telewizor. Też go, no wiesz co? Czekaj, też go rozwalę. Żeby ci było raźniej!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
To chciałem!
Ty, bo to jest dotykowy teraz! Dobra, no jakby fajnie.
Fajne, fajne.
O!
Patrz! Ej, jak uderzasz, to jest ten, jest lepiej, jest idealnie. Gościu rozwala boksa plazmą.
No i co teraz zrobisz?
Ja marynarkę też mógł nam stać.
Tam czajnik, weź też go.
Oddaj młot, Krzysiu.
Dobra, hej, masz.
Krzysiu, oddaj młot.
Ja to mogę zrzucić.
Jordan, to nie jest portret, a to nie jest k***a pędzel. To jest młot, to jest telewizor.
Gościu zamiata telewizor młotem, ty!
Dobra! Ciach babkę w piach.
Wow! Przychodzisz do mnie, kiedy siedzę w boksie, tak?
No może tego jeszcze nie widać, ale poszerzyliśmy całą dziurę. Tutaj już praktycznie nic nie ma. I dalej już mamy jakąś folię, jakąś siatkę aluminium, żeby się przebijać, więc jest dobrze.
Rozwaliłem jedną ścianę, drugą ścianę. 10 minut, jedno, dwa narzędzia i wychodzę i wygrywam kasę.
W tej konkurencji zadaniem pomocników jest w jak najszybszym czasie dostarczyć chłopakom wiaderko z wodą tak, żeby mogli nalać ją do specjalnej rury, na dnie której znajduje się kaczuszka. Kto pierwszy wyjmie kaczuszkę ze swojego pojemnika, wygra lepszy przedmiot. No i zapomniałbym dodać, że dziewczyny mają sklejone ręce, więc będziecie musiały to wszystko zrobić z pomocą ząbków, ust.
No.
Czas start!
Dawaj, Wera!
No wiedziałem, że przegra Julka, już ją Wera wyprzedziła, także przejdziemy tą konkurencję Julki.
Ojej, ojej, włoski, włoski, dobra, góra, powoli, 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 nie śpiesz się, nie śpiesz się.
Dawaj Julka, kurwa, wygrywa!
Tak, równo, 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 tak.
Dawaj, lej dokładnie.
Nie polałem się.
No kurde!
Ale dobra woda.
Dawaj, dawaj. Powoli, powoli, nie trzęś, nie trzęś, nie trzęś, nie trzęś.
Dawaj, Wera, jesteś do mocna. Dawaj, Wera, dawaj, Wera, masz kondychę mocno, dawaj, jazda!
Nie chcę nic mówić, ale na razie wygrywacie już tak.
S? No Julka jest to mocna, no. Wiedziałem, że przegra Julka, już ją Wera wyprzedziła, także przejdziemy tą konkurencję Julki.
Wera, jeszcze tylko chwilę.
Julka, napij się trochę teraz, bo się zmęczyłaś. Dawaj, Jula!
No ile?
Ej, czajnik, czaisz? Jakby na przykład Wera teraz przyszła stary w zębach i by to duże, duże wiadro przyniosła. <laughs> Normalnie całe na...
Julka, dawaj sprint teraz!
Zdecydowanie ty znacznie mniej wody wylewasz niż ostry.
Ej, ostry! Dobrze, okej. A nie ma problemu. Za kolejne oszustwo Ostrego znowu musiałem im odjąć pieniądze z wygranej i zostało im już tylko 13 tysięcy złotych.
Ostry! Wyciągaj teraz, już nie idziemy.
Wyciągnij, co dasz radę.
Mam! Jest! Łatwo! Mam!
Moi drodzy, drużyna z taniego boksa wygrała. Ostry jako pierwszy sięgnął swoją kaczuszkę. Maczeta ostry dla ciebie.
Dziękuję.
A nóż dla Justka.
Dobra!
Czas start!
Tam, tam.
Czajnik, zobacz!
Skup się!
Dobra, ten jest to nic nie daje.
Dobrze! Dobrze, Krzysiu!
Ostry, z racji tego, że przegrywasz, mogę ci zaproponować.
Dzięki.
Co nic nie da. Zostaw sobie.
Tak jest! Dawaj!
Teraz maczetę!
Koniec!
Ej, ostry! Bo mi już nogi wystają, ale tak serio!
Ja pierdolę.
Zostały mi dwie ostatnie warstwy. Wielka, najgrubsza płyta OSB i dalej już blacha.
Nie ma na nas mocnych, nie ma!
Teraz zapierdol głową.
W finałowej konkurencji nasi uczestnicy będą mieli do dyspozycji trzy różne narzędzia. Będą nimi uderzać do momentu, aż uda im się wyjść. Boksa mogą rozwalać tylko i wyłącznie w momencie, w którym ich pomocnicy trzymają ciężarek nad głową. Jeżeli któryś z nich opuści rękę, zaleje go woda. To jest znak dla chłopaków, którzy muszą wtedy zamarznąć w miejscu i przestać się ruszać, aż do momentu ponownego podniesienia ręki przez pomocnika. A na końcu na naszych uczestników czeka nagroda główna. Kto pierwszy tutaj dobiegnie, wygrywa 20 tysięcy złotych. Oczywiście pomniejszone o wcześniejsze kary. Pomocnicy już stoją, ręce proszę puścić, jedna w górze. I nie pozostało mi nic innego, jak powiedzieć, że finał zaczynamy. Czas start! Start!
Kurwa, znowu!
Jest! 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 Kochani, na ręce waszej drużyny spada 13 tysięcy złotych. A wy już teraz możecie obejrzeć następny film, który dla was przygotowałem. Za 5 sekund wyświetli wam się ekran końcowy, kliknijcie w niego i subskrybujcie kanał. Nara.